Czekajcie, zjem sobie na spokojnie, bo
Szpadlem po brzuchu ją napierdalali, żebyś wyszedł, kurwa.
Poczekaj, daj mu, daj mu zjeść.
kurwa głodny jestem. Na spokojnie sobie. Zamknij pizdę ty tam, Lark, bo mówię kurwa.
Ty kurwo jebana! Chuj ci w pysk, szmato!
O, ty kurwo! Ty kurwo jebana!
To tak świszczysz, ty kurwo zapluta.
Jebany kurwa kaczodorian pierdolany.
Typek, ale nie spamuj.
Ty kurwo jebana, zamknij pizdę, bo teraz jem ty cwelu.
Smacznego.
No, po odpowiedziałbym ci dziękuję, ale kurwa ja z orangutanami nie gadam. Panie.
To jak ty się kurwa z matką dogadałeś?
Akurat Szczarak z twoją jak się dogadałem, to kurwa człowieku ona miała teryki jak Filistonowie. Jabadabadu!
Kurwa starą, wiesz jak się kurwa ze starą dogadałeś? Kurwa twoja stara ma na imię Mietek, kurwa pierdolona kozak. Cały zeszyty ci popierdalała do szkoły, dziwka jeba.
Chciałeś powiedzieć, że ci matka zrobiła z dupy Babilon wolności. Tam gdzie kurwa robią teraz protesty te murzyni. <laughs>
Kurwa, protesty to se kurwa zrobili przed kurwa... Protest to twoja stara zrobiła przed mięsnym, jak mieli go zamknąć, kurwa jebana tłusta.
Bo niestety twoja matka człowieku podpierdoliła wszystkie żeberka.
Żeberka, na żeberkach to kurwa od kaloryfera twoja stara kurwa straciła zęby, tłusta dziwka. Jak powiedziałem jej, że kurwa w moim kaloryferze są żeberka, to się z zębami rzuciła, pizda jeba.
No ja się teraz, Czarak, nie dziwię, czemu cię matka z katapulty ten karmiła z daleka. Też bym się bał podejść kurwa do piranii. <laughs>
Kurwa, katapulty, kurwa, z katapulty. Gdyby twoja stara była kurwa w tysiąc czterysta dziesiątym na Grunwaldzie, to by Krzyżacy wygrali, dziwka jebana. Twoja stara jest tak wielka, że ma jako, może jako pocisk do katapulty robić, kurwa pierdol.
Niestety człowieku wygrali przez to, że twoja matka wskoczyła na bombę w trakcie kurwa człowieku Hitler kontra twój ojciec. Twój ojciec speniał i spierdolił, podniósł pachy i powiedział amen w pacierzu. Twoja matka podniosła człowieku tylko nogę i oto to był zabójczy kop. Wódź śmierdząca stopa i chuj.
Kurwa, nogę to twoja stara podnosi jak jebany kundel, jak sika, kurwa. Twoja stara skakała na bombę na wieżę Eiffla z samolotu, kurwa pierdolona. Żaden kutas nie był w stanie jej zadowolić, to dziwka się odbytem nabijała na wieżę Eiffla, kurwa jebana.
Mówisz do mnie, że moja matka skakała na wieżę Eiffla, taka prawda jest, twoja matka to żabojad pierdolony, Maryja pierdolona, ropucha zajebana, człowieku.
Jezus w Rio de Janeiro ją zruchał, kurwa.
Ostatnio twoją matkę biłem, człowieku, chochlą po oczach. Dlatego twoja matka teraz wygląda jak okocalona, kurwa jego ma.
Chochlą, kurwa, chochlą to cię stara, kurwa, z pizdy wyskrobała, kurwo jebana wątła, ty śmieciu pierdolony.
Ty mówisz do mnie, że moja matka i moja matka jest taka, taka jest prawda, że twoja matka ma dildo rozjebanego jak twoje kaukarskie plecy, frajerze jebany.
Jedyne co wyrzeźbiłeś sobie to są żebra, kurwa, śmieciu.
Siedzisz przy tym komputerze na pewno i się uśmiechasz jak Pershing w trzynastym posterunku. Też ci tak na pewno ta ślina, kurwa, człowieku cieknie po bokach. Plum, plum, plum.
Pershing to kurwa zapłodnił twoją matkę, kurwo jebana, temu masz takie wargi opadające na dół, kurwo jebana.
Twoja matka suck my dick, kurwa, very quick, frajerze jebany.
Masz policzki jak jebany bulldog wypełnione spermą.
Ty kurwo pierdolona miękkim chujem robiona, twoja matka chyba skoczyła na główkę, kurwa, człowieku, na te panele. I czy jak to się mówi po polski?
Kurwa, twoja stara skakała na główkę do zamarzniętego jeziora, dziwka jebana.
<laughs> Ej, czarak, frajerze jebany człowieku, jakbym miał taki ryj jak ty, to na pewno też by ojciec na mnie pluł, ale to zostaw między sobą.
Zimą na główkę skakała tempa, kurwa, z pomostu.
Niech to zostanie twoje.
Wiesz dlaczego jesteś kurwa cały siny, kurwo jebana? Bo jak byłeś mały i twoja stara była z tobą w ciąży, to wpadła w przerębel, kurwa jebana.
O Boże! Więc wszyscy razem, w imię Ojca, i Syna, i Ducha Świętego, żeby twojej matce, kurwa, człowieku, ta pochwa pękła raz na zawsze.
Po czterech godzinach ją spod lodu wyciągnęła.
Żeby więcej, kurwa, dziećmi z buszu nie pluła. <laughs>
Kurwa, twoja stara jest autorką, kurwa, dzieci z Bullerbyn, kurwa jebana. Wychowała cię jako psa, kurwa, który jeździ koleją, kurwo mała.
Taka prawda jest, że twoją matkę nigdy do pociągu nie wpuścili, bo miała dupę jak dwie kule do kręgli, frajerze jebany. Myśleli, że to zamachowca pierdolony. <laughs>
Kurwa, kręgle, z kul do kręgli, to se twoja stara kulki analne zrobiła, kurwa jebana. Powiązała je linką stalową i se, kurwa, wpierdoliła w odbyt, kurwa. Na pociągi to twoja stara szczeka, kurwa. Straciła zęby, kurwa, ostatnie, kurwa, trzonowe, jak przegryzała koła pociągom.
Chciałeś powiedzieć, Czarak, że twoja matka, człowieku, na pachach, człowieku, ona na pachach to ma afrykańskie afro, dlatego Tarzan do niej mówił jak do matki. <laughs> Ziomuś, taka prawda jest, kurwa, człowieku!
Z Tarzanem to się twoja stara puściła, kurwa. Tarzanowi to twoja stara szyła, kurwa, kiece do ślubu, kurwo jebana, ty.
Pizda twojej matki wygląda jak obesrany, kurwa, tolto!
Twoja stara, kurwa, projektowała mu jego, kurwa, stroje, dziwko jebana.
Twoja matka się puściła, kurwa, ze stadem spoconych cyganów, kurwa, człowieku, w tym jebanym, kurwa, bunkrze!
Twoja stara czyści zęby liana.
<laughs>
W bunkrze! Twój stary do tej pory w bunkrze, kurwa, siedzi, debil jebany.
Gdzie, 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 w bunkrze!
On jeszcze nie wie, że druga wojna się, kurwa, skończyła.
W bunkrze!
Twój stary cały czas okupuje twoją piwnicę, kurwo jebana.
Ziomuś, Czarak, ale jak słyszę twój głos, to mi się przypomina to, jak twoja matka spierdalała przed moją, kurwa, pachą, kiedy miała ją ogolić zębami. Jebana kurewka, pierdolona głupia dziura ze wsi.
Kurwa, człowieku, twoją pachę to nie wiem, czym musiała ogolić, kurwa. Chyba trzybieżną kosiarką do betonu, kurwa. Przecież ty masz jebany parch i, kurwa, grzyby pod pachami, kurwo jebana.
Chciałeś powiedzieć, człowieku, że zęby twojej matki to szpony tego, kurwa, Wolverina z X-Men. Przecież twoja matka się biła z nim na gołe klaty, to on wpierdol dostał. <laughs>
Kurwa, wpierdol dostał, wpierdol dostał to, kurwa, twój stary od mrówki, kurwa, ostatnio. Słyszałem, jebaniec. Chcie, poszedł na solówkę do lasu i mu mrówka wjebała, kurwa.
Chciałeś powiedzieć, człowieku, Czarak, chciałeś powiedzieć, że twoja matka z pizdy pluje tą nicią Spidermana.
Niosła go jak pojebańca, kurwa. Chodzi, kurwa, plotka, że twojego stara, że twojego starego mrówka niosła po lesie.
Ziomuś, taka prawda jest, kiedy patrzę na ryj twojej matki, to jej, kurwa, zafajdaną pizdę z pajęczynami, to ona wygląda jak Spiderman.
Kurwa, w pęczynie to się ostatnio, kurwa, zaplątałeś wątły śmieciu jebany, kurwa. Szedłeś kątem, kurwa, po ścianie i wpadłeś w sieć pająka pokojowego, kurwo jebana. Krzyczałeś, mamo, mamo, ratuj, odetnij mnie, bo on mnie zeżre, kurwa.
No niestety, ale Czarak, Czarak, tym pająkiem była twoja matka, kurwa, przecież twoja matka jak pachę podniesie, to ona taką pajęczynę nie do przebicia robi.
Kurwa, pająk pokojowy cię najebał, kurwa.
Przecież ona jak cię na barana brała, to ty wyglądałeś razem z nią jak ten nonun, kurwa. Też taki pyrtek skurwysyn na gorylu.
Człowieku, to twoja stara sobie zrobiła, kurwa, majtki z siatki po Biedronce, kurwa, i powiedziała staremu, że ma błonę dziewiczą, kurwa jebana.
<laughs> To chyba jak wychodziłeś z pizdy, to ci ojciec z półobrotu spięty na nos zajebał. Dlatego masz nos jak kulfon.
Kurwa, jak wychodziłeś z pizdy matki, to kurwa, niestety, kurwa, wypadłeś przez okno, kurwo jebana. Przecież, kurwa, wrzuciła cię, kurwa, siostra położna na odpady, kurwa, z sypem zjechałeś do śmietnika, kurwo jebana. Jesteś wychowany przez szczury.
Chyba jak byłeś w inkubatorze, to twój ojciec ci się zjebał na twarz. Dlatego masz twarz jak kubka. <laughs>
Inkubator, ty kurwa, ciebie nie było stać na inkubator, śmieciu jebany. Stara cię w mikrofalówce, kurwa, trzy dni, kurwa, kołysała, żebyś doszedł, kurwo jebany.
Ale mnie przynajmniej, frajerze, w mikrofalówce kołysała twoja matka, to szczeka na piekarnik jebana dziwka, bo lubi moje parówki, kurwa, nadziewane ciocie w sosie keczupowym. Ziomuś, kurwa!
Piekarnik ty widziałeś, kurwa, przez szybę, kurwa, w McDonaldzie, kurwo jebana. Piekarnik, to o piekarniku się będziesz wypowiadał, kurwa. To ognisko na środku salonu nazywasz piekarnikiem? Przez stara ma jebany wielki kocioł na środku salonu, kurwa, i drewno z lasu przynosi.
Kurwa, Czarek, chciałeś powiedzieć, człowieku, jak twojej matce, kurwa, pokazałem przez szybę kawałek parówki, to twoja matka czołem wypierdoliła w szybę jak nie jednorożec jebany. Jebana flądra pierdolona. Ziomuś, kurwa, ona tak tym czołem napierdala, jak te bębeny te muzułmaniny jebani.
Mówi to chłop, kurwa, którego stara chciała wyjść przez zamknięte okno, bo jebana nie wie, że szyby istnieją, kurwa. Twoja stara połamała nos, wygląda jak, kurwa, Mike Tyson po dziesiątej rundzie, kurwo jebana. Przecież wyszła przez zamknięte okno, kurwa, szybą rozjebała sobie kinol, pierdolona sz...
Ale to wolę, żeby moja matka wyglądała jak ją Mike Tyson znokautował, a nie tak jak twoja, kurwa, z epoki kamienia łupanego, jebany mamut pierdolony. Człowieku, ona tymi, kurwa, rogami to mogłaby rozpierdolić dupę, kurwa, Janosika, frajerze jebany.
Jak mamut, jak mamut to twojej starej wyrosły, kurwa, kły koło nosa, kurwa jebana.
Taka jest prawda, człowieku, ja już wiem, kto, kurwa, uczył naszego jebanego Najmara, czy jak mu tam tego frajera jebanego bić, twoja matka.
Słuchaj, twoja stara ma takie kły koło nosa, że może, kurwa, zakupy na nich no.
Pokazała mu pachy, chłopak się nauczył po ringu spierdalać.
Kurwa, twoja matka to uczyła, kurwa, największą dziwkę na świecie ciągnięcia pały, kurwa. Przecież twoja stara chowa dwadzieścia kutasów do mordy i sobie podgwizduje pod no...
Chciałeś powiedzieć, że Robert Burneika wyjebał twojej matce sztejkiem na pizdę i pizda twojej matki wygląda jak Posejgon. A kiedy twoja matka podnosi pachy, to napierdala francuskie tornado. Łe, he, he, he. Śmieszne, co?
Kurwa, tornado jest, kiedy, kurwa, twoja stara nad morzem puści bąka, szmata jebana, kurwa.
<laughs>
Temu Bałtyk jest zanieczyszczony, kurwo, pierdolona, bo twoja stara pierdzi tam.
No. Wspomniałeś coś o morzu?
Twoja stara wchodzi ci do wanny pogro...
Twoja matka, człowieku, jak nad morzem, to ona jedynie z kim się komunikuje, to z mewami, kurwa.
Słuchaj. Słuchaj, wiesz jaki masz, kurwa, hydromasaż w wannie, kurwo jebana, twoja stara się obeżre bobu i fasoli, kurwa, i wchodzi ci do wanny i pierdzi jebana, kurwa. Taki masz hydromasaż, kurwa. Jebana napcha się bobem, kurwa. I kurwa, co jest, Niko, kurwa, ucichłeś, ja pierdolę.
Co was tak zacina?
Znowu to samo. Masakra.
O, Ocysia.
O co tu chodzi?
Nic.
Z tym T S-em jest popieprzone tu.
A to DDoS jest?
Cześć, Stepcia.
Nie.
Nie, to nie jest DDoS.
To jest błąd od tej, od tego update'u nowego T S-a.
A, mi, a wam też takie okienko, a wam też takie okienko wyskoczyło?
Tak.
Nie.
Mm.
Mnie w ogóle nie wywaliło.
Ale takie okienko takie, że jak się wyłączył ten.
A, ale mnie nie wywaliło ze względu na to, że ja mam zupdate'owanego T S a.
Kicia, czekaj chwilkę, spokój.
Aha.
Ale kurwa, ja mnie wywaliło?
Bo oni opisują, oni opisują ten problem na głównej stronie TeamSpeaka, nie? I tam macie taką łatkę do pobrania.
A...
Wczoraj wam tłumaczyłam to na centrum pomocy.
A mnie wywaliła, kurwa, wywaliło i takie okienko wyskoczyło, coś tam, że pliki są jakieś.
Wszystkich wyjebało larków, wczoraj było tłumaczone.
Ja wiem, ale ja nie wiem, co to jest, czy to jest DDoS,
To,
Mnie nie
czy...
No ja
no to już ci
wywaliło.
pierdzielę, to jest po prostu
mówię.
To nie jest DDoS.
błąd w tym update'cie nowym.
Są to najzwyczajniej po prostu crashy po nowym update'cie, kurwa,
Tyle.
Hmm.
T S A. I oni naprawiają aktualnie błędy, tak?
Syśka, podeślij mi na P W tą słodką.
Słuchaj, a to, ka ka a to każdego T S A tak wywala, czy tylko tego
Ale nie pamiętam, jaka to stronka, bo to Wampir mi
Tak,
ForGame?
podesłał.
każdego T S A, to nie tylko ForGame'a, to wyje, wypierdala tak samo, wiesz, inne T S-y.
Kicia, chodź, chodź ze mną na Max pięć.
Jakie max pięć ten siedzisz tu i ogarniasz, a nie.
Czekaj, a to, a to nie, a to nie zależy od tego,
Niko
Kobieto, ja w
że ten...
wyszedł?
pracy jestem, ja wpadłem tylko na chwilę.
A to nie zależy od domeny, na której stoi T S?
Nie.
Nie, to każdego TeamSpeaka wywal, nawet inne...
To ogólnie wywala, kurwa, program, tak?
Na całym świecie?
Tak.
To wypierdala równie dobrze, nie wiem, serwery brazylijskie, kurwa, ukraińskie,
Kicia, Max pięć.
A.
wszystkie.
Po tym update'cie ogólnie to jest z góry założone?
Gdzie jest Niko?
Tak.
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 A.
I musisz ściągnąć sobie łatkę albo update'ować sobie TeamSpeaka.
Bo już myślałem, że...
Ja sobie zupdate'owałam i już nie ruszę, nie, nie wywali w ogóle. Ja mi tylko zlagowało i patrzyłam, jak wszyscy kij tak będzie i tak lecicie sobie powoli.
A ja myślałem... Ja myślę... Kurwa, ja myślałem, że to jakiś DDoS mi pierdolą na klatę.
Pierdzielę, wczoraj
Nie, to nie jest nasza wina, my nie
O
przyciągnę
dostajemy
Jezus, to ty
P D S.
teraz żadnych DDoSów.
chyba nie wiesz, jak DDoS, kurwa, wygląda, Boże kochany.
No nie wiem, bo nigdy nie, nie doznałem tego.
A chcesz doznać?
Ja wiem, że wy macie najnowszą wersję, ale to musicie ściągnąć łatkę.
Batyl, pokaż mu, jak to wygląda.
Nie, nie róbcie mi nic.
A chcesz doznać?
<laughs> Nie, nie rób mi, łysy.
Ja się nie mogę pogadać.
Na pewno?
Nie, łysy nie.
<laughs>
<laughs>
Gdzie jest Niko?
Nie, nie wiem.
Niko też wyjebało.
Wróci pewnie.
Wyjebało go.
Eee, zesrał się. Taka walka była.
Kurwa, aż mi się gorąco zrobiło, jak mi to okienko wyskoczyło.
Ej, ogólnie doszłam do wniosku, że przenoszę pecha, bo tylko weszłam, nawet nic nie posłuchałam i wszyscy poszli w pizdu.
Masz rację.
No niestety, masz, wiesz...
Warchlat.
Hmm.
Masz jakąś magiczną szyszkę na szyi, tak, wiesz,
Ban.
A ty łysy
Syśka.
oddziałujesz.
co, znowu na moderatora idziesz?
Syśka.
Nie wiem.
No.
Gdzie jest Niko?
<laughs> Okej.
A ma ktoś kontakt z Niko?
Okay. Ja bym do niego zadzwonił, ale żal mi kasy, kurwa.
On jest pewnie na tym, na swoim, na swoim tesie.
Zrób to dla ludzi.
Nie będę dzwonił, gdzie będę, kurwa, do Anglii dzwonił,
Gdzie cię
Zrób to dla
pojebany jesteś.
proszą, dzwoń.
ludzi, bądź człowiekiem, oddawaj mi obierki po ziemniakach, z czegoś
Nie, nie.
W...
muszę zrobić zupę.
Ej, no właśnie, wszystkie osoby, które lubią, obierają ziemniaki, obierki, nie wiem, pakujcie w jakieś worki i dawajcie mi, bo potem robimy wkład, robimy ogólnie wkładkę dla Syśki, żeby miała z czego robić zupę.
Dawaj. Dzwoń.
Aha.
Aha, to Syśka będzie
Ale z miłą
O, jest, jest,
robiła zupę z obierek z
chęcią,
jest Niko, czekaj,
ziemniaków, tak?
ale z miłą chęcią przyjmę od was żołędzie również.
jest Niko, cicho. Jest Niko.
No.
A moje dwa żołędzie przyjmiesz?
Pierdol się.
Ma, masz ten.
Zawsze z tobą, to nie ma problemu.
Masz już ten.
O, dobra.
Mikro macie już, czakrak też, czekaj.
Ty, Syśka, Syśka.
O.
Dobra, cio.
Ty, a moje...
Tenshi, co ty
Co?
Cicho, ej,
tak wiesz, jakbyś
A
cicho bądźcie.
miał jakieś ostre
moje, a moje dwa kokosy
Cicho
stranie?
przyjmiesz?
bądźcie.
Jak ty nie masz kokosów, jak ty masz
Dajcie ludziom rozrywkę, no.
Ja mam dwa dupne kokosy.
Dajcie ludziom potyrać się, ej.
kołpaki, kurwa, od Jelcza.
Zielone.
Idźcie kanał wyżej, poszli.
O, jest Niko, jest Niko.
Ej, no proszę was.
Cicho.
Syśka, wyjdź.
Won.
Niko.
Wyjdź.
Syśka, wychodź, wychodź, Syśka, wychodź, Syśka, bo będzie przypał, wyjdź.
<laughs>
Uciekaj, raz, dwa.
No,
ja wyganiają mnie.
Syśka jest
Sy Syśka ma ze dwóch.
Ona chce posłuchać.
Wyganiają mnie z mojego kanału, dobra.
No raz, dwa, Syśka! Siuśka! Gdzie Siusiak?
Uciekł.
No i dobrze zrobił. Dobra, Czarak, kończymy to jeszcze, nie czekaj, Majkę sobie podłączę.
Jesteś Czarak?
O kurwa, masz głos, <laughs> jestem.
Jesteś? Słyszysz?
No, kurwa,
Czarak, Czarak, ja mam teraz taki głos, bo ja podpiąłem kurwa te cincze pod pizdę twojej matki, wiesz?
Cincze, kurwa, to twoja stara sobie z twojego świńskiego nosa zrobiła kurwa gniazdko jebana dziwka. Przecież twoja stara kurwa do twojego nosa świńskiego podłącza żelazko, żeby prasować kurwa ubrania.
Twoja stara to się chyba z, ze Shrekiem puściła. Dlatego wyglądasz jak glut z felu.
Kurwa! Twoja stara to kurwa na Shreka pierdziała tym swoim toksycznym odbytem, kurwa jebana, temu jest zielony, kurwa.
Ale cicho, kurwa, wejdź nie przerywaj do chuja.
Twoja stara jak jak, jak wlazła kurwa do bagna Shreka, kurwa jebana, to się zrobiło kurwa zakażone, kurwa.
Kto mu daje to mikro? Kto mu daje to mikro do chuja pana?
Shrek się kąpał tyle lat, kurwa jebana, a twoja stara raz nogi
Nie pojęcia.
No jak nie wiesz, kto nie ma pojęcia, to więc kurwa na chuj dajecie, czekaj Czarek, bo dają tu jakiemuś
zamoczyła i chuj po bagnie.
Ale kto mu daje mikrofon?
frajerowi mikro.
Ja sama nie wiem.
Ja mu nie dałem.
Larku, kurwa, urwać ci jajca.
Ja mu nie dałem, ja go sam zmutowałem. Ja go sam zmutowałem.
M Z L.
Kto chce się kurwa
M Z L,
No widzisz, no ja mu nie daję mikra. Ja mu nie daję mikra.
Już przed chwilą jakiś Damian dostawał mikrofon, bo
Ty. A mi się wydaje, że
No i kto mu daje?
mimo, że go brała.
Ale wy syf robicie z tej tyranii, wy robicie taki syf z tej tyranii, że ja pierdolę.
Ja mu nie daję mikra.
No widzisz, kurwa, mnie nie ma, to jest burdel.
Ty też operatora, Adi.
No i dobrze, Adi, i dobrze, niech sobie sami kurwa radzą.
Ja mu nie daję mikra.
Dobra.
Tepcia ma wklęsłą klatę.
Dawaj.
No i powiedzcie mi,
Kto mu daje Majka?
No i kto?
kto mu daje ten mikrofon.
No ja mu nie daję mikrofonu, kto mu daje mikro?
Ten si, kurwa, kręci kebaba w tej pracy, kurwa.
To weź napisz do Syśki. Albo ten
O, mikro mam. Dzięki.
No dobra.
No i widzisz?
Co to odpierdalacie?
To weź, niech Syśka wejdzie i zabierze wszystkich operatora.
Ja nie mam pojęcia.
Niech Syśka wejdzie, zabierze operatora i tyle.
Na pewno, ej, na pewno Tenshi siedzi u siebie w kebabie i tam ojcu temu Muhammedowi dał kurwa TeamSpeakiem się pobawić.
Kurwa.
Na pewno tego Tensiego ojciec teraz na pewno przed komputerem i śpiewa.
Ej, ale to może jakoś sprawdzić, ej, to może jakoś sprawdzić, kto mu dał mikro?
I naciska kurwa guziki.
Da radę tego sprawdzić, czy nie?
Nie ma tego w logach.
To tylko może sprawdzić po prostu ta osoba, która dawała i tyle.
Ej, Tenshi, ej Tenshi, wyciągnij banana z lodówki i zajebaj twojemu ojcu kurwa skórką w policzek.
Ewentualnie administracja.
Ciekawe co powie. <laughs> Powiedz, że się tak pozdrawiacie po polsku.
Kurwa, Niko, wiesz jak ty się z matką, kurwa, witasz?
Wklęsą
Wszędzie normalnie się piątki zbija, kurwa, a ty ze starą sobie duch, dupy nawzajem wąchacie, jak jebane kundle, kurwa.
znowu ma mikro ten Irek.
Na powitanie dupę wąchasz, stary, a stara tobie.
Ej, Czarak, Cza- cicho! Cicho, ej, Czarak.
Jak muzułmanin podchodzisz do ojca i bijesz kurwa czołem o dywan.
Podchodzisz do ojca, podchodzisz do ojca, ty kurwo jebana miękkim chujem robiony skurwysynu ze wsi. Łehehehe. Wypierdalaj ten kurwo jebana dzidzie karmić, frajerze pierdolony.
Dajcie się potyrać temu Czakrakowi.
Paszą wąt ty kurwo jebana do budy. Bo zaraz zadzwonię po Lolka i Bolka, to twoją matkę będą kręcić kurwa na karuzeli.
Dobra. Jeszcze jeden raz, kurwa, dostanie ten Irek mikrofon.
No znowu.
Znowu ten Damian nie, wiecie co, zaraz wracam.
Polecicie, kurwa, wszyscy stąd w pizdu. Jeszcze raz ktoś da mikrofon
Nie
Tyśka, zabierz operatora wszystkim.
komuś.
Zabierz wszystkim operatora.
Jeszcze
Zamknij się.
Zamknij mordę.
Jeszcze raz po prostu ktoś da mikrofon. Byle jakiej osobie, kurwa, której
Popatrz się. Mówię ci, popatrz się kurwa.